Ośrodek Twardy Dół, 340 km od Warszawy. Dojazd do Płońska dwupasmówką z Warszawy, 140 km potem z Płońska do Torunia i z Torunia autostradą A1 na Gdańsk, potem zjazdem na Kościerzynę i 20 km do ośrodka nad ładnym, czystym jeziorem. Troszkę klaustrofobiczne pokoje w budynku, na pierwszym, zwłaszcza na drugim piętrze, na pierwszym piętrze nie wiem, bo mieszkam na drugim, ale jest za to internet, jest Wi-Fi, jest internet kablowy, dobry, szybki. Dzisiaj jest mecz Portugalia-Hiszpania, który można obejrzeć albo w pokoju, albo w restauracji na dole na dużym telewizorze. To jest istotne tylko w czasie meczy. Poza tym są domki, dość przyzwoite warunki, restauracja czynna do 21. W sezonie jest kąpielisko z ratownikiem, jest wypożyczalnia rowerów wodnych. Nie wiem, czy są kajaki, ale miejsce bardzo ładne. Dzisiaj jest temperatura około 14 stopni i dość silny wiatr, także nie jest czas sprzyjający na kąpiele, ale ładne duże molo, woda, jak widać, czyściutka. Na północ Kaszuby od tego miejsca, na zachód Bory Tucholskie. Piękne tereny i ładne usytuowanie ośrodka. To jest wyznaczone kąpielisko dla dobrze pływających. Bojami, z drabinkami, z zejściem. Tam jest kąpielisko dla dzieci. Głębokość, jak sądzę, na oko około do 2 metrów. Są wędkarze, czyli jest i ryba. Tutaj odbywają się imprezy umówione w upalne letnie dni. Rollbar.
Ładne miejsce. To jest najdalsze miejsce dużego pomostu. Mniej więcej 100-120 metrów od brzegu. Dużo wędkarzy. Cena pokoju jednoosobowego na drugim piętrze w budynku 75 zł. Rozumiem, że ze śniadaniem. Niestety w pokojach na drugim piętrze nie ma łazienek. Jest na jednym piętrze są dwie toalety. Znaczy jest jedna toaleta męska, damska i po dwa oczka prysznicowe męskie i żeńskie na piętrze. Ale miejsce jest ogólnie rzecz biorąc ładne i woda czysta. Na razie polecam.